Jestem tutaj, mam wielkie święto, wszyscy do mnie podchodzą, wszyscy mówią, że to piękne miejsce, wszyscy mówią, że fajnie w Polsce przyjechać i to jest coś niesamowitego. Um, nikt z tych wszystkich biegaczy nie przeszedł takiej drogi jak ja, nikt nie był ostatni na Pucharach Świata, czy tam trzeci od końca, a później nikt nie wygrywał tych Pucharów Świata, nikt nie był z kraju egzotycznego, o którym nawet, nie, nie wiem, jeden procent osób nie wiedziało, co to są biegi narciarskie, a ja to wszystko przeszłam i dla mnie to jest niesamowite, coś... Coś niesamowitego biegać tutaj teraz. Myślałam, że będę strasznie spięta, że będzie mi jakoś, nie wiem, niesamowicie, może nie zależeć, bo zależy mi bardzo, ale że będę jakaś sparaliżowana tym, że, że będzie u mnie zawody i tak dalej. A ja tutaj mam takie fajne spełnienie, taki, nie wiem, czy jestem w stanie się skoncentrować na tyle, zwłaszcza na sprint, <laughs> bo to będzie niesamowite wzruszenie stanąć na starcie w Polsce, u, u, w moim kraju. Zrobiłam wszystko, żeby być tutaj jak najlepiej przygotowana. Trenowałam na tej trasie bardzo dużo i tak dalej, i tak dalej. Um, jestem w bardzo dobrej dyspozycji, bo ta dyspozycja nie zginęła od tygodnia i nie zginie w ciągu najbliższego tygodnia na pewno, więc jestem w bardzo dobrej dyspozycji. A jak się poukłada, to się poukłada. Postaram się zrobić wszystko, co potrafię najlepiej. Wynik jest tutaj nie jest sprawą pierwszorzędną. Oczywiście będę starała się zrobić wszystko, co jest w mojej mocy, żeby wynik był jak najlepszy, ale sportowiec nie myśli o Mazurku Dąbrowskiego przed zawodami.